Nowa aktualizacja w Fortnite. Dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku znajdziemy między innymi takie rzeczy jak złote jajo, wyrzutnia jajek oraz wiele, wiele innych rzeczy. Koniecznie oglądajcie do końca, by zobaczyć wszystkie zmiany oraz zostawcie łapę w górę, jeżeli cieszycie się, że nowa aktualizacja trafiła do gry. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kod ZAKRZAK i ty do sklepu. Tak, widzowie, kolejna aktualizacja z sezonu drugiego właśnie trafiła do Fortnite'a. No i dzisiaj sprawdzimy sobie, co się zmieniło, opowiem wam o nowych perkach, o nowych rzeczach, o rzeczach, które mają być dodane. No ogólnie będzie działo się chyba dużo. Na sam początek myślę, gdzie by tutaj polecieć i w sumie to poleciałbym w jakieś miejsce, gdzie będzie spokój. Ta chata z przodu wygląda, jakby miała być spokojna, ale to nigdy nie wiadomo. Ogólnie pierwszą zmianą, którą możecie zobaczyć już, jest to nowy styl do skina, którym gram, czyli do ogniskowej. Moim zdaniem to jest tysiąc pięćset razy lepiej wyglądająca wersja niż ta stara wersja. No teraz wygląda jak taka totalna, totalna ninja. Mega, mega sztos. A więc spadamy sobie na ten domek i zobaczymy, czy do gry zostały dodane jakieś nowe przedmioty. Mam nadzieję, że coś weszło. Widzowie, mój pies trochę poddymia w pokoju. Mam nadzieję, że mi zaraz nie odłączy komputera, bo byłaby trochę lipa. A więc na spokojnie idziemy oczywiście otwierać skrzynki, a ja zacznę wam opowiadać o pewnych nowych rzeczach, które trafiły do gry. Sytuacja wygląda w taki sposób, że dostaliśmy pięć, aż pięć nowych perków. Co ciekawe, Fortnite ostatnio bardzo chętnie dodaje nowe perki. Ja jestem z tego powodu mega zadowolony, bo jak oczywiście każdy wie, perki mega urozmaicają rozgrywkę, no i jest dzięki temu trochę ciekawiej. A więc pierwszy perk, który wszedł do gry, jest to perk, który jeszcze nie wiadomo jak się będzie nazywał, ale będzie polegał na tym, że będziemy pływać szybciej w wodzie. Więc jeżeli ktoś lubi pływać, to perk dla was. Ej, i w ogóle zostały zmienione holochesty, halo! Nowe itemy w holochestach, heavy snajperka i combat. No nieźle, bo oczywiście tych itemów nie było w holochestach, nie były one dodane, a teraz są. Ej, i katana zmieniła swoją miniaturkę. Chyba że ona tak wyglądała. Nie no, nie ma szans, że ona tak wyglądała. Ej, widzowie, albo ja coś zapomniałem sobie, albo no katana tak nie wyglądała na sto procent na tej miniaturce w prawym dolnym, dolnym rogu. Jeżeli chodzi o perk numer dwa, który został dzisiaj dodany do gry, jest to perk, który polega na tym, że gdy jesteśmy na zipline'ach, czyli na tyrolkach, odnawia nam się H P. Więc mega spoko, jakby nie patrzeć, no jest to całkiem ciekawe. Gdzie jest najdłuższa tyrolka na mapie? Ja już tutaj szukam i tylko tej tyrolki będę używał, jak będę miał tego perka. W sumie odbierzmy sobie perki, zobaczmy, czy będę miał może coś nowego, tylko właśnie ja nie jestem przekonany, czy to tak działa. Chyba żeby dostać nowe perki w meczu, wydaje mi się, że musimy je najpierw odblokować, ta, bo ja tutaj roluję i niestety nic nie dostaję. Perkiem numer trzy i moim zdaniem chyba najlepszym perkiem dodanym podczas tego update'u, który mi osobiście najbardziej się podoba, jest, widzowie, to, że otrzymujemy komba... <laughs> Jakiego kombata? Że otrzymujemy Charge Shotguna, czyli starą pompkę ładowaną, którą no, starzy gracze na pewno dobrze znają. Ale to nie wszystko, bo tak samo w tym zestawie otrzymujemy nowego Flinta. Starego Flinta, w, tylko że w nowym sezonie. Czyli ten taki piracki pistolet, który podczas gdy nim strzelamy nas odbijał do tyłu i zadawał w głowę przeciwnikowi Ze sto sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, no był potężny. Kolejna zmiana, którą możecie zobaczyć przy moim skinie, jest to ten zbierak, taki kolorowy zbierak. Dostałem styl, nie wiem do końca do jakiego zbieraka, bo wiecie, ja gram w tą grę pięć lat i mam tych zbieraków setki, ale wiem na pewno, że jest to nowy styl, więc jak macie ten zbierak, to możecie sobie nim popykać w nowym stylu. Tak samo nowy styl dostał y, pomarańczowy skin, chyba się nazywał Sagana. Teraz wam się pokazuje na pewno ten skin na ekranie. I tak wygląda ten nowy styl. Możecie ocenić go w komentarzu. I przy okazji napiszcie, który styl lepszy, czy ten, którym teraz gram, czyli czarna wersja ogniskowej, czy właśnie tej pomarańczowej, która teraz jest mega kolorowa. Takie ognisko istniało za... Nie, to nie jest ognisko. Ja miałem na tym, przed chwilą na tym E, żeby je podpalić. Coś mi się pomyliło. Chyba mi się coś pomyliło, nieważne. Otwieramy skrzynkę, może będzie jakiś nowy item? No nie mamy nowego itema. Ej, ciekawe, czy coś zostało dodane. No chciałbym to bardzo, widzowie, wiedzieć. Ej, właśnie, kurczaki, kurczaki, widzowie, kurczaki, które znoszą jaja. To jest w ogóle szalone. Mamy jajka z kurczaków. Wow, mega nowość, kurczaki znoszą jajka. No w realnym życiu wcale się to nie dzieje. Ale dobra, widzowie, w Fortnite, jak wiemy, jest to nowe. To trochę zabrzmiało, jakbym się zdziwił, że kurczak, wiecie, znosi jajka. W Fortnite jest to nowe. Mamy coś takiego, takie jajka. Nie mam totalnie pojęcia, co one robią, ale otwórzmy to. Ej, nie mogę. Halo? Co? Co? Co to ma być? Pro... Dawaj mi to. Czemu nie mogę? Aha, bo to jest... Dobra, widzowie, to dodaje... To dodaje H P to jajko. Ale ja nie mogę tego użyć, to nie daje żadnych broni. Ej, daj, ej, bronie! Nie, to nie są... A, dobra, myślałem, że to będzie bronie mi dawać. Ty, no chyba... Ej, złote jajko! A co to mi da? Aha, trzysta pięćdziesiąt złota, okej. A co się stanie, jak ja taką kurę zastrzelę? Czy dostanę z niej lód? Nie, no nie dostanę. A co się stanie, jak zastrzelę fioletowego? Coś się stanie? Nie, no też nic się nie dzieje. Widzowie, nie ogarniam. Z tego możemy dostać jakieś bronie, czy nie możemy? Yy, szybki test. Zjadam jajko, nie ma broni. Zjadam jajko, nie ma broni. Zjadam jajko, nie ma broni. Zjadam jajko, no nie ma tej broni. Dostajemy efekt skokoskały. Ale ja znalazłem nowe złote jajko i ono mi nic nie dało oprócz golda. To jest mega ciekawe. Teraz tak się zastanawiam, czy te kury mają szansę dawać jakieś bronie, czy nie? Przetestujmy mit. Czy jeżeli wyeliminujemy fioletową kurę fioletowym itemem, to dostaniemy z niej fioletowy item. Sprawdźmy. No nie dostaniemy. Ej, szkoda. Moim zdaniem powinny jakimś itemem nam tutaj zarzucać, nie, widzowie? Jak wiecie, niedługo Wielkanoc, to w sumie zaczął się teraz event, jak się nie mylę, właśnie event wiosenny. Można tak to powiedzieć, powoli event wielkanocny. I też słyszałem, że w tym evencie mamy dostać granatnik z jajkami. I w sumie to na pewno go dostaniemy. Ej, kolejne złote jajo! Może z niego wypadnie złoty, nie wiem, złoty spas. Dobra, spas na pewno nie wypadnie, ale może jakiś złoty przedmiot. Zobaczmy. trzy, dwa, jeden. Ej, też złoto. Myślicie, widzowie, że jest taka szansa, że przykładowo ze złotego jajka dostajemy złoty przedmiot? Jakiś tam, nie wiem, mały procent na to? Ej, wykluwa się!
Aha! Aha, okej. Czyli im więcej jajek zniosą kury, tym więcej kur się wykluwa. Jedna, druga, trzecia. Ej, my zaraz tu stado będziemy mieli, co jest? Słuchajcie, jeżeli chcecie, żebym nagrał Skybase'a z mityczną kurą, zostawcie dwa tysiące łapek i jutro wlatuje taki odcinek. Ale wracając do kolejnych zmian, porozmawiajmy sobie o następnych perkach. Kolejnym perkiem jest to, że otrzymujemy pizzę. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś w grze była pizza, widzowie. Dokładnie tak, mówię o tej pizzy z ośmioma kawałkami, że jeden dawał dwadzieścia pięć potki, dwadzieścia pięć H P, a do tej pizzy otrzymujemy Chug Splashe i ten perk jest nazwany, jak się nie mylę, jakaś tam impreza z pizzą. No po prostu idealny perk na imprezę. Picie, pizza, czego chcieć więcej. No i właśnie, teraz sobie jeszcze odświeżyłem pamięć. W perkach mamy granatnik jajowy. Granatnik, no ten granatnik jajkowy, wiecie, o którym mówię, o tym przed... O tym, którym przed chwilą wspominałem. Kolejną ciekawostką tej aktualizacji jest to, wyczytałem, że podobno Neo Tilted, Neo Tilted <laughs> Mega City ma z czasem się rozrastać. Nie wiem, czy jest to prawda, czy jest to jakiś fake, ale myślę, że byłoby to mega spoko i napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Czy chcielibyście, żeby Mega City się rozrastało? Chociaż już teraz jest wielkie, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł. siedemnaście osób zostało nam tylko do końca meczu. Ja oczywiście chcę wygrać tą gierkę. Widzę, myślicie, że jest szansa na to, żebym wygrał? Ja myślę, że na pewno jest na to szansa. Jak zawsze pierwszy mecz po aktualizacji muszę wygrać. Znaczy, dawno się nie, to nie zdarzyło, żebym wygrał, ale zrobię wszystko, żeby się udało. Z kolejnych zmian zostało dodane mega dużo skinów. Będziemy mogli zobaczyć niedługo nowe skiny w sklepie. W sumie jak zawsze. Wow, ale że takie darmowe itemki? Dzięki. To mi się podoba. Za darmo takie itemy ja zawsze biorę. Jestem mega ciekawy, która ze zmian do tego czasu wam się najbardziej podoba. No bo mi się mega podobają te egi, te jajka skór. Tylko szkoda, że nie dają żadnych broni, bo by się przydały. A może ja tego nie wiem, a tak naprawdę jest jeden procent szans na bronię? Będzie trzeba to sprawdzić. Ej, wydawało mi się, wydawało mi się, że tutaj leży Charge Shotgun. Ale w sumie to jest jeszcze nie, nie do zdobycia, bo nikt nie zdążył odblokować tego perka, więc no, to, to, to nie, nie miało prawa bytu. I tak swoją drogą, ja nagrywam ten odcinek od dwunastu minut i nie spotkałem nikogo. Zauważcie, nie spotkałem totalnie, widzowie, nikogo. To jest trochę dziwne, ale z drugiej strony to dobrze, bo mo- mogę wam przynajmniej opowiadać o zmianach. Taki plus. Ej, co ty gadasz? Znalazłem wyrzutnia jaj. Ej, nie wierzę. Widzowie, ale dymy, mamy to. Dlatego warto oglądać odcinki do końca. Mamy wyrzutnię jaj, więc testujemy ją na przeciwnikach. No panie kapitanie, to mi się podoba, ale jakim cudem ktoś to już zdobył? Nie wiem, widzowie, nie mam bladego pojęcia, jak ktoś to zdobył, ale miał mega farta, dlatego że perki trzeba najpierw odblokować. Chyba że, nie wiem, jest jeszcze jakiś inny sposób na zdobycie tego, ale o nim jeszcze nie słyszałem. Mega, mega sztos, mamy mega, mega farta, że udało się to zrobić na odcinku, więc lecimy i testujemy. Tak w ogóle to jest na rakiety. A rakiety lecą z ammo boxów? Panowie, zapraszam serdecznie tutaj pod wyrzutnię jajek. Tutaj, proszę bardzo, proszę podchodzić. Nic wam się nie stanie w ogóle, jakby to, to totalnie nic, totalnie nic. Ej, wiecie, co by było spoko? Jeżeli moglibyśmy wyrzutnię jajek ładować jajkami. No, powiedzcie, czy to by nie miało sensu. Powiedzmy, zabieramy takie jajko i może nim, nim strzelić wyrzutnię jajek, ale no, No nie działa, to tak nie działa. A powinno, moim zdaniem powinno. Bo jednak czym strzelamy z wyrzutni jajek? Jajkami. No to jak jajka leżą na ziemi, to ładujemy jajka do wyrzutni jajek, no i strzelamy. Może to jest dobry plan na zmianę. No i siemano, mamy rakiety, dzięki. Tylko problem w tym, że nie mamy na kim tej wyrzutni przetestować, więc ja może najpierw strzelę w altankę. Zobaczmy, jaki wyrzutnia jajek zadaje damage. I w ogóle, słuchajcie, no sprawdźmy jej statystyki. Statystyki wyrzutni jajek, siedemdziesiąt damage'u, okej, to jest sporo. No pojemność magazynka sześć, wiadomo. trzy sekundy się aż przeładowuje. Dużo. I jeden strzał na sekundę. Jakieś chłopy strzelają się na S E, S E albo E, lecimy tam. Oj, panowie, panowie, zaraz wam się chyba jajko rozbije na głowie. Są ci ludzie czy nie ma? Ta, jest, jest, jest. Tam w boksie będzie. I walę mu tam egiem. Kolego, kolego mój drogi, przyszykuj się lepiej. trzy, dwa, jeden, le leci jajko. Tylko o jedy, jak ono daleko zalatuje, ty co? Dobra, widzowie, nie trafiłem w nic. Ej, leci, wybucha. Ale co jest? Czemu ono wybucha z takim opóźnieniem? Nie ogarniam. Daj mu bombę sześćdziesiąt dwa. Leci jajko. Ej, co jest? Czemu ono nie wybucha przy kontakcie z nimi? Daję mu pompę osiemdziesiąt dwa i leży kolejny. Widzowie, z tego co pamiętam, kiedyś ta wyrzutnia działała w taki sposób, że gdy strzelaliśmy już tym jajkiem, to ono przy kontakcie z ziemią, albo z przeciwnikiem, albo ze ścianą, no z czymkolwiek wybuchało. A teraz musimy odczekać bodajże trzy albo cztery sekundy, żeby wybuchło. Ciekawa zmiana, bardzo ciekawa. Pytanie, czy na lepsze, czy na gorsze. Na pewno plus jest taki, że możemy teraz zaspamić komuś obok boksa, powiedzmy pięć jajek i one wybuchną prawie w tym samym czasie. To jest spoko, ale minus jest taki, że nie możemy trafić tym jajkiem kogoś od razu, żeby dostał damage. No więc z jednej strony lepsza zmiana, z drugiej strony gorsza, zależy jaki kto ma styl gry. W sumie jak dla mnie, to chyba ta zmiana jest spoko, bo wyobraźcie sobie taką sytuację. Mamy boksa ziomeczka, nie? Tu on sobie chilluje. Powiedzmy, że ten daszek to jest chłop. Wow, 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 dobra, to <laughs> zaraz wam chyba pokażę moją teorię. Kolego, jak ci zaraz gwizdnę z A W P, to pójdziesz chyba dzisiaj szybciej spać, nie? Tak mi się wydaje. Widzowie, aktualnie wygląda na to, że jestem dojeżdżany, ale dostał, dostał coś tam. Nawalam tutaj mu ega pod boksa. Aha, sobie wa... Nie no, brawo, brawo, super zakrzak, super, super trafienie. Lepiej tego zrobić nie mogłem. Panowie, pro, proszę mi dać spokój, proszę do mnie tutaj w dwójkę nie strzelać. Ok, ok. Czyli jeżeli nowe perki są dostępne, to ja powinienem jeszcze móc trafić tego e, Flinta oraz pompę ładowaną, ale wygląda na to, że... Nie no, że to jeszcze nie jest dostępne. Jakim cudem ja znalazłem ten granatnik? Do teraz nie mam pojęcia, serio. Przeładowujemy nasze giwery, przeładowujemy klamki, przeładowujemy wszystko. I teraz pokażę wam tą moją teorię. Wyobraźcie sobie, ktoś sobie tutaj się zboksował, a wy podchodzicie, bierzecie, robicie boksa i nawalacie tutaj pięć jajek. To jedno jajko rozwala, drugie wpada do boksa i chłop dostaje damage. Siemano. Taktyka by zakrzak. A więc co? Aha, a więc dostaję snajperkę. Jak ja kocham snajperki, jak ja...
Kocham, kocham, po prostu kocham snajpy. Dobra, hasta la vista, uciekam od tej snajperki jak na, najdalej. Dajcie mi żyć, ludzie! Ja tu tylko chcę nagrać odcinek i wszystko pokazać, a się nie da. Słuchajcie, sprawdzimy przynajmniej, ile H P odnawiają nam jajka, więc zużyjmy, mam aktualnie dziewięćdziesiąt dwa H P. Zużywamy i daje nam ono dziesięć. No więc w sumie tak, tak, tak nie za dużo, nie za mało, tak akurat. Ej, ale ciekawe, ile dają złote jajka. Widzowie, szukamy złotej kury. Może jeszcze jakoś w tym meczu znajdę, albo fioletową. Ty, ziomek jest w tej chacie. Dobra, robię rozróbę, wysadzam chatę. Gościu, mam nadzieję, że, <laughs> że tam dalej jesteś. Cyk jedno, cyk drugie, cyk trzecie, cyk czwarte, cyk piąte, ale lecę. Dobra, no ja wysadzam tutaj całą chatę, ale nie za bardzo to coś daje. No, może ktoś dostać? Jest tutaj ten ziomek, czy go nie ma? What? Nie czaję, widzowie, przed chwilą był, no i się zmył. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ej, tu jest chłop, no scope'a! Ej, myślałem, że go trafiłem, a to <laughs> jego luneta świeciła. Ale by były dymy, jakbym trafił, no to był najlepszy strzał mojego życia. Ej, jest, jest, jest u góry! Jest, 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 pyk! Aha, fajnie, że go trafiłem. Edycja, bombę mu daję. No, no, czemu tylko pięćdziesiąt w plecy? Widzę, podmieniam mu ścianę. Dobra, nie podmieniłem. Oj, teraz podmieniam. Ej, jajkownikiem do boksa! Raz! Dobra, sam se pod nogi strzelam, nie wierzę. Widzowie, z tego będzie więcej szkody niż pożytku z tego, co ja tutaj robię. Nawalamy, wysadzamy chatę, siemano! Biało ma! Ej, ten jajkownik jest mega O P. Możesz nawalać tym, strzelać w tej samej chwili z pompy. No i jest totalny, totalny koks. Ej, ja nie chcę wiedzieć, co ten gościu sobie teraz myśli. On pewnie jest taki wku... wkurzony. Okej, nice. Dojeżdżamy jakiś napoceniec, musimy go poskładać i wygrać ten mecz. Daję nejdzika. Ja wywaliłem ten jajownik. Widzowie, zostałem jeden na jednego, więc po prostu podmieńmy mu ścianę. Boksik, bomba pięćdziesiąt. Koleżko, już jest po... Jest po mnie. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie zakrzak i ty w sklepie. Dziękuję wszystkim, którzy mają wpisany kod zakrzak i ty do sklepu. Wpadajcie na mój nowy kanał, wpadajcie ogólnie na te filmy. Trzymajcie się, do następnego i cześć.